Cześć, tu Ed, witam Was w dziewiątym odcinku moich przygód z Geraltem. Jesteśmy aktualnie w zadaniu skarby hrabiego Reuvena. No i przeszedłem przez tutaj tą jaskinię, kryptę, gdzie walczyłem w ostatnim odcinku dzielnie, choć kilka razy musiałem poprawiać z utopcami. W tym momencie muszę wrócić i do łaźni pogadać ze zleceniodawcą, ale chwilkę poświęcę czasu, żeby się rozejrzeć, co tu mogę znaleźć. Czy coś ciekawego tutaj się znajduje. Coś do zebrania. Nic specjalnego. Może naokoło pójdę, żeby zdać relację. Ale może wstępnie trochę pomedytuję, żeby odnowić swoje mikstury. I możemy szukać dalej.
Kochanie, czemu masz takie siwe włosy?
Ojej, ojej, ojej. Pijaczek.
Higiena rasowa jest w tym mieście na tym samym poziomie, co higiena osobista jej mieszkańców.
Cholera, znowu się zgubiłem.
No. Już jesteśmy niedaleko. Wchodzimy normalnie przez drzwi, nie lochami. To już chyba wszystko wyzbieraliśmy po ostatnio. No dobra. Ale tu chyba jeszcze, zanim z nim pogadamy, jest pełno ciekawych rzeczy, tylko nie bardzo jej mogę w tym momencie wziąć, z tego co widzę. Podchodzę i nic nie ma. Weź, zbierz. No dobrze, to pogadajmy.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Kończyłem dochodzenie.
Sprawdziłem już kanały wokół skarbca.
No i jak? Czego się dowiedziałeś?
Chyba wszystko po kolei będę musiał opowiedzieć.
Wychodzi na to, że ścianę skarbca rozsadziła bomba. Zobacz.
Denko srebrnego cylindra, pokryte runami. Ciekawe. Wiadomo, co było w środku?
Część składników rozpoznałem po zapachu. Olej z wiwerny i cukier.
Cukier? Geralt, nie jestem w nastroju do żartów.
Ja też nie. Mówię, jak jest. W bombie był cukier.
Pomyślmy. Cukier reaguje gwałtownie z kwasem siarkowym, ale nie na tyle, żeby wywołać eksplozję. Bez sensu.
Nie wiedziałem, że znasz się na alchemii.
Liznęło się tego trochę na Akademii Oksenfurckiej. No, ale nie czas na wspominki. Masz znaleźć skarb, a nie napisać moją biografię. Wiesz coś więcej o tej bombie? Cokolwiek.
Bomba eksplodowała w rurze, która wychodzi ze ściany przy skarbcu. Ale krata odpływowa była w momencie wybuchu na swoim miejscu, a to oznacza, że...
Ach, to chyba jasne. Ładunek podłożono od środka.
Dokładnie. Myślę, że to było tak. Ktoś wszedł do łaźni, spuścił wodę z jednego z basenów i wrzucił cylinder do odpływu.
Bomba spłynęła na dół, zatrzymała się na kracie i, cytując Sparta, wielkie boom!
Niezły detektyw z tego Wiedźmina.
Spróbujmy ustalić, do którego odpływu wrzucono bombę. To jedyny obiecujący trop.
Racja. Jeśli znajdziemy ślady, zestawimy je z księgą gości i zobaczymy, kto korzystał z danego basenu w dniu napadu. Nieźle się spisałeś.
Dziękuję za wyrazy uznania.
Ach, ta twoja słynna ironia. Brakowało mi jej.
Doprawdy?
Mhm. Jak gwoździ w kalesonach.
No dobra, to kontynuujemy misję detektywistyczną.
No dobra, ty przyjrzyj się basenom z prawej, a ja biorę te z lewej. Zawołaj mnie, jak coś znajdziesz.
No, kolejne punkty doświadczenia. Widzę, że teraz troszkę więcej tych punktów doświadczenia otrzymuję przy każdym podzadaniu. Mamy iść tutaj. Coś wyszukać. No tak. No co, nic Wiedźminie.
Srebrna przykrywka. Pasowałaby do cylindra z kanałów.
Dijkstra! Chodź no tu! I jak? Masz coś?
Mhm, fragment bomby.
Hapen! Spuszczaj wodę z czwórki i przynieś księgę gości. Raz, raz.
Zobaczmy, co tu mamy na dnie. Ktoś wyjął kratkę z odpływu, czyli to tu wrzucono bombę.
Czytaj, Hapen. Kto korzystał z tego basenu w dniu napadu?
Już sprawdzam. Bertolt Heinz, radca miejski, Józef Szwejk, browarnik i margrabia Henkel.
Henkel? To niemożliwe.
Co to za jeden?
Margrabia Henkel? Kto to jest?
Kto to był raczej? Staruch gryzie ziemię od zimy. Nie mogło go tu być w dniu napadu.
Nie żyje? Nie słyszałem o tym.
Nic dziwnego. Czcigodny margrabia wykitował w burdelu przebrany w skórzane ciuszki, więc rodzina nie nagłaśniała pogrzebu. Ale ja swoje wiem.
Jednakowoż widziałem go na własne oczy owego feralnego dnia, panie Reuven.
A rozmawiałeś z nim? Przyjrzałeś mu się?
Nie, minął mnie tylko.
Czyli nie widziałeś Henkla, tylko kogoś, kto się pod niego podszył. Myśl trochę. To jaja ci wycięli, nie mózg. A ty, Geralt, weź się za ten trop.
No dobra, od czego mam zacząć?
Wpadnij do domu Henkla, to taka zapuszczona kamienica na południe od głównego rynku. Cwaniak, którego szukamy, mógł tam zostawić jakieś ślady. No, leć!
No dobrze. To idziemy do Henkla, który nie żyje. Już od dawna, ale ktoś się pod niego podszywał. Myślę, że zanim dojdziemy do tego domu, trzeba będzie zapisać stan gry, bo może być gorąco. A już się przekonaliście w 8. odcinku. Nie zawsze jest łatwo. Niedaleko jest ten dom.
Porządek musi być. Nie trzeba ci czego, mistrzu?
Pełno ludzi na targu, czy na głównym rynku.
Dajce przy szubienicy to jednak przesada.
Może by z kimś tu pohandlować.
W Wyzinie handlowej kryta czerwoną dachówką, nie wiesz, czy stoi.
Ech.
Smoknij mnie w dupę!
<laughs> Nieco tak niegrzecznie. Dobra. Zanim podejdziemy, szybki zapis stanu gry. Idziemy dalej. Do domu.
Ale rudera. Wygląda bardziej na melinę żebraka niż dom margrabiego. Ciekawych Jaskier ma przyjaciół.
Tu niestety trzeba spalić. Nie. Wystarczy czy nie? Ogłoszenie. No jak? Podpalam igni i może trochę bliżej podejdę. To nie igni, tylko R, czyli też podmuchem. No. Kłem, żeby mieć w razie co.
Ślady stóp.
No co tam było? Coś ciekawszego, a ja za szybko podniosłem. Ale nie ważne, zawsze mogę zobaczyć w ekwipunku, co nowego się pojawiło. Idziemy na górę. Z tego wynika. Zadrżał, padł. Książeczki. Ach, ciasno czasem jest, żeby zebrać wszystko. Dobra. Fajka, kozie mleko. Dobra, idziemy na górę. Nic tu na razie nie widać strasznego. Tu coś ciekawego. Jakaś flaszeczka do wypicia nie. Niestety flaszeczki nie ma. Więc idziemy dalej. Badać ślady. Jakieś pierdoły. O, sztabka. To też chyba pierdoły.
Jakiś list i butelka. Wino z roku twoich urodzin jest wyborne, zaskakujący bukiet. Poczęstuj się, ale proszę odstaw potem butelkę na miejsce. Rok twoich urodzin. Może chodzi o Jaskra. Albo Ciri.
Już byśmy się dowiedzieli czegoś więcej o Ciri. Świeże plaster miodu. Dobra, idziemy.
Trzeba użyć pewnie tego. Dobra, może przeczytajmy coś z tej notatki, nam coś więcej powie. Przeczytajmy tajemniczą notatkę. Nie, no to samo co przeczytałem. Nie ma nic nowego. Jakoś trzeba się tam dostać, ale na razie nie mam pomysłu. No. Odstaw butelkę na swoje miejsce, więc może wrócimy z powrotem tutaj. I coś nam tutaj to coś trzeba może będzie zrobić, jakieś przejście. O, tu coś do zbadania, ale to tak dziwnie. Nie, no to cholera wie. O. A, właśnie, jest. Dobrze myślałem.
Lata 1245-1254. Coś przeskoczyło. W pokoju obok, zdaje się.
Pewnie się drzwi otworzyły tajemne, ukryte. No dobrze. No, pięknie. Nie było to zbytnio skomplikowane.
Ukryty pokój. To pewnie tu Jaskier i reszta przygotowywali skok.
Dobra, no tam widziałem co zbadać, ale najpierw zbierzmy sobie. Dziki gon.
Instrukcja złożenia bomby. Sygnowana przez niejakiego Kalksteina.
Aha. Tam jeszcze coś do zebrania. No. Dziki gon pozostał. Dobra, no weźmy, badajmy.
Olej z wiwerny.
Cukier, jakieś bryłki zanurzone w oleju z wiwerny. Potas? Wygląda na to, że to tu powstała bomba.
No proszę, jaki odkrywczy. List do Dudu.
Ciri śledzi mnie Menge, to on przechwycił skarb, ma jaskra. Uciekaj stąd. Kroki. Niedobrze.
O, tym razem tylko 40 punktów doświadczenia. No dobrze, trzeba sprawdzić, co się dzieje na dole, ale coś czuję, że tam może być ciepło. Więc zapiszmy szybko. Idziemy.
Dijkstra?
O.
I Triss?
Dijkstra. O co im chodzi?
Nie spodziewałem się ciebie tu zobaczyć, a już zwłaszcza w towarzystwie Triss.
Uznałem, że przyda nam się pomoc kogoś, kto zna się na magii. Wiesz, cholernie jestem ciekaw, o co chodzi z tymi runami na bombie.
Ciebie też to tak ciekawi, Triss?
Nie, ja tu jestem tylko dla pieniędzy.
Och, Marigold, uwielbiam, jak próbujesz zgrywać cyniczną materialistkę. Tak naprawdę Triss jest tu dla idei. Potrzebuję złota, żeby ratować konfratrów. A jeśli odzyskam skarb, będę mógł jej w tym pomóc. Przy okazji, czy jak to mówią w Beauclair, a propos, dowiedziałeś się, kto zapieprzył moje złoto?
Niepotrzebnie fatygowałeś Triss. Nie ma co gadać o bombie.
Bo?
Bo już wiem, kto położył łapę na twoim skarbie. Szef Straży Świątynnej, niejaki Caleb Menge.
No proszę.
Caleb Menge.
Marigold, może nie tylko się dorobisz, ale i zemścisz. Byłbyś łaskaw powiedzieć, jak się tego dowiedziałeś, Geralt? Umieram z ciekawości.
Henkel mi powiedział. Staruszek ma się dobrze. Upozorował tylko śmierć, żeby uciec od wierzycieli.
Ciekawe. Nie wiedziałem, że miał długi.
Miał. A Menge obiecał, że pokryje je w zamian za pomoc przy skoku, więc...
Geralt, jakby to delikatnie powiedzieć, pierdolisz. Jak myślałeś, że nabiorę się na tę wyjętą z dupy historyjkę, to mnie jeszcze nie znasz.
No ładnie.
Znam cię jednak na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że interesują cię rezultaty. Skłamałem, zgoda, ale i tak doprowadzę cię do skarbu.
Wybacz, Geralt, ale po numerze, który właśnie odwaliłeś, prędzej uwierzę kurwie, która mi wyzna miłość.
A uwierzysz czarodziejce, która ma interes w tym, żebyś odzyskał swoje pieniądze?
Już prędzej, chociaż nadal wolałbym tę kurwę. Ukrywasz coś przede mną, a ja tego nie znoszę. Nawet chyba bardziej niż Nilfgaardu. No, ale w końcu współpracujemy z rozsądku, nie z miłości. A poza tym w twoich kłamstwach musi być chociaż ziarno prawdy. Menge szasta ostatnio pieniędzmi, choć wedle mojej wiedzy nie powinien ich mieć wcale.
No, to co teraz?
Z tego co słyszałem, Menge urzęduje nocami w siedzibie łowców czarownic, w dokach. Wpadnijcie z wizytą i spytajcie, co był łaskaw zrobić z moim złotem.
Wątpię, żeby Menge powiedział nam cokolwiek po dobroci.
Też wątpię, dlatego nająłem do tej roboty Wiedźmina i czarodziejkę, których tak wiele łączy.
A co to ma do rzeczy?
Wiele. Kochankowie są gotowi skoczyć za siebie w ogień, a to mi bardzo na rękę. Macie dzięki temu większe szanse wyjść z koszar łowców żywi, z moim skarbem.
No pięknie.
Innymi słowy, pogrywasz nami.
Pogrywam? Ależ skąd? Instrumentalizuję tylko łączące was uczucie. No gołąbeczki, pora na mnie. Powodzenia.
Myślałam, że zaprzeczysz, że my... No wiesz.
Nie zwierzam się Dijkstrze z sercowych rozterek.
Racja. Też bym go sobie nie wybrała na powiernika. No ale zeszliśmy z tematu. Mamy skarb do odzyskania.
Triss, muszę ci coś powiedzieć. Złoto Dijkstry interesuje mnie w tym wszystkim najmniej.
Tak myślałam. Chodzi o Ciri, prawda?
Menge więzi gdzieś Jaskra, a on się z nią widział.
To wszystko zmienia. Słuchaj, spotkajmy się koło północy przy kapliczce Wiecznego Ognia na wschód od portu. Wspólnie pomyślimy, jak wejść do koszar łowców.
Zgoda. Do zobaczenia i dziękuję.
No. Czyż to by był koniec? Nie, to nie jest koniec zadania skarbów. Więc trzeba iść i spotkać się z Triss.
Nie pocisz się z tym żelastwem na plecach?
Którą mamy godzinę?
Około południa. Dokładnie południe, więc jeszcze do północy trochę czasu jest. Się zastanawiam, czy by nie spróbować ulepszyć sobie jakiejś broni, ekwipunku, bo podejrzewam, że z Triss będziemy szli już w poszukiwaniu Jaskra do Menge, a tam pewnie będzie walka. Tutaj już widzę kowala. Coś jest przy okazji. Więc w tym odcinku jeszcze się ulepszymy, a myślę, że w kolejnym będziemy kontynuować misję. Nie, tylko gdzie nie widzę tutaj niestety kowala, chyba że gdzieś wyżej. Aha. No dobrze, pogadajmy. Widać, że masz też jakieś zadanie dla mnie.
Co tutaj można dostać?
Pierożki redańskie, specjalność zakładu, serdecznie polecam. A niech mnie, Wadgern w moim lokalu. Nie może być.
Skąd wiesz, że jestem Wiedźminem?
Żartujesz, a kto inny używa srebrnych głowni? Mahakamska robota, co? Będzie ze 40 cali.
40,5, ale i tak jestem pod wrażeniem. Fachowiec widzę.
Jestem Abe Harhatori, były mistrz miecznictwa, obecnie garmarzu.
Geralt z Rivii.
Miło cię poznać, Geralt. Czym mogę służyć? Może pierożka?
No dobrze. Pierożka sobie podziękuję, ale
Szukam dobrego miecznika. Znasz jakiegoś?
Ha! Nie sądzisz, że trzy miecze na plecach to będzie przesada?
Dobre, ale tak poważnie. Wykuwasz jeszcze coś czasem?
Szczerze mówiąc, rzadko. Teraz robię pierogi, z czegoś trzeba żyć. Ale tęsknię za miechem i kowadłem. Gdyby nie ten chędożony Van Horn.
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie będę klienta Wiedźmina podejmował pierogami. Chodź, pokażę ci coś.
Sporo tych mieczy i to nie byle jakich.
Dzięki. Zostawiłem sobie kilka sztuk na pamiątkę.
Szkoda, że już się tym nie zajmujesz, bo chętnie bym wymienił swój sprzęt na taką stal. Dlaczego ktoś z takim potencjałem babra się w cieście?
Bo to lepszy interes jest. Ale przede wszystkim bezpieczniejszy. W garmarzu nikt nie znika, nie zostaje kaleką.
Rozumiem. Ktoś kontroluje nowigradzki rynek kowalski.
Oficjalnie nie, ale wszystkie dostawy przechodzą przez Ernsta Van Horna, a on ponoć często grywa w karty z Tasakiem.
Nie próbowałeś się z nim dogadać?
Z Van Hornem? No coś ty, to kawał bezwzględnego gnojka. Albo grasz według jego zasad i płacisz mu procent, albo cię nie ma.
Rozumiem.
Ale wiesz, nie mogę narzekać. Pierogarnia daje świetny dochód, tylko że...
Tęsknisz za miechem i kowadłem. Nie próbowałeś załatwić dostaw z innego źródła?
Wszystkie kontroluje półświatek. Jakim ja jestem partnerem do rozmów dla tych bandytów? Chociaż... A może gdybyś ty pomógł mi z dostawami?
No tak, pewnie trzeba będzie załatwić.
Mam ci załatwić dostawy niby skąd?
Wystarczy, że poszedłbyś ze mną na spotkanie. W charakterze ochrony. Swego czasu w sprawie dostaw żelaza pertraktowałem z człowiekiem króla żebraków.
No tak, on raczej nie przejmuje się embargiem Tasaka.
Tylko że on żądał jakiegoś chorego procentu. Ale może mógłbyś mi pomóc w negocjacjach? Spokojnie, nie chcę nic za darmo, dogadamy się.
Mógłbym na przykład wybrać sobie coś z tej kolekcji?
Zapomnij o tych śmieciach. Wykuję ci miecz, którym będziesz mógł zabijać bogów.
No nie wiem, nie chcę się mieszać w sprawki nowigradzkiego podziemia.
Naprawdę, przydałaby mi się pomoc kogoś takiego jak ty. A temu sukinsynowi należy się nauczka. Będę twoim dozgonnym dłużnikiem. Chcesz? Chcesz zbroję płytową? Załatwię ci. Może trebusz, katapultę.
No, skusił mnie.
Zgadzam się, ustaw nam spotkanie.
Doskonale. Spotkajmy się po zmroku. Przy żurawiu w dokach.
Nowe zadanie. No dobrze, wydaje mi się, zerknijmy na listę zadań. Jak trudne jest to zadanie poboczne, bo przydałaby mi się trochę Lepsza zbroja, trochę lepszy miecz. Gdzie zadanie jest? O, tu sugerowany poziom 24. Trochę za wysoki poziom jak mój obecny. W takim wypadku myślę, że na dzisiaj zakończę ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie mój kanał. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Cześć!